Dzień dobry, dzisiaj odcinek specjalny ze względu na dużą ilość komentarzy, która pojawiła się pod naszymi filmami. Jak w Chinach postrzega się ten konflikt, wojnę rosyjsko-ukraińską, co o tym sądzą zwyczajni ludzie i jak to jest opisywane w mediach. No, nasz kanał raczej przedstawia nasze życie codzienne i naszą bańkę, w której żyjemy tutaj na południu Chin w kantonie, ale spełniamy waszą prośbę i publikujemy ten materiał. Jeśli chodzi o oficjalne stanowisko Chin, rzecznik prasowy Ministerstwa Spraw Zagranicznych, czyli Wang Wenbin, on między innymi powiedział, że Chiny podkreślają, że szanują zasady integralności terytorialnej państw. Oprócz tego powiedział, że mamy nadzieję, że zainteresowane strony będą ciężko pracować, by rozwiązać problem poprzez dialog i konsultacje. No jak widzicie, jest to takie stanowisko neutralne. Chiny nie opowiadają się jednoznacznie po żadnej ze stron, no chyba że coś się zmieniło w trakcie <laughs> nagrywania tego materiału. Jest sobota, siódma wieczorem czasu chińskiego, czyli dwunasta w południe czasu polskiego. Ja to skomentuję tak. Słowo kryzys w języku chińskim, czyli weiji, składa się z dwóch znaków. Pierwszy z nich oznacza niebezpieczeństwo lub zagrożenie, drugi oznacza początek nowej drogi lub szansa. Według mnie czekają, jak się sytuacja rozwinie, czym się to wszystko skończy. No i dopiero wtedy podejmą jakieś działania, które będą oczywiście miały na celu dobro Chin. Należy pamiętać, że Ukraina jest daleko, Chiny dbają przede wszystkim o swój interes. Jeśli chodzi o zwykłych ludzi, jak każdy normalny człowiek na całym świecie, potępiają wojnę, agresję, szczególnie Chińczycy nie są zwolennikami takich rozwiązań siłowych i tego, co rozmawiałem ze znajomymi Chińczykami, no to oni są zdziwieni, dlaczego Rosja i Ukraina nie rozwiązała tego problemu, tej waśni, konfliktu na drodze mediacji, dyplomacji, dialogu. No ale z drugiej strony jesteśmy postrzegani, mówiąc my, ludzie Zachodu, jako kultura przemocy, kultura śmierci i Chińczycy właśnie nas tak widzą, że te sprawy lubimy załatwiać za pomocą ognia i miecza. Niestety my tak wyglądamy z chińskiej perspektywy. Często na moich filmach pytacie się mnie, czy ja się nie boję, że te moje interakcje z Chińczykami są takie otwarte i że mnie ktoś napadnie. No słuchajcie, nie. To jest inna kultura, oni to wszystko inaczej postrzegają, to jest inny tok myślenia. I tak samo w przypadku tego konfliktu, no z jednej strony są zdziwieni, dlaczego wojna tutaj tak znienacka, ale z drugiej strony, aha, no tak, biali na zachodzie, on, oni tak załatwiają sprawy siłowo.
Ciekawym komentarzem była wypowiedź Bao Minga. Bao Ming jest byłym profesorem Kolegium Dowodzenia Sił Powietrznych, członkiem Air Force Logistics Expert Group. Również Bao Ming posiada stopień pułkownika Sił Powietrznych. Wypowiedź Bao Minga raz zamieściliśmy na naszym kanale, ponieważ Bao Ming w bardzo pozytywny sposób wypowiada się na temat Polski, na temat zbliżenia Polski i Chin, wspólnych interesów. Dość celnie skomentował naszą politykę zagraniczną, nasze stosunki pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, Niemcami, Rosją, jak się to wszystko zmieniało w ostatnich latach. Zapraszamy na ten film. Jest to dość ciekawy materiał, gdzie bardzo chwali Polskę, Polaków, pokazuje nas jako wzór do naśladowania. Wracając do tematu Ukrainy, w jednym ze swoich ostatnich materiałów Bao Ming powiedział, że ten konflikt rosyjsko-ukraiński jest przykładem, lekcją, nauczką dla Tajwanu, ile tak naprawdę wart jest sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Pomimo deklaracji wsparcia ze strony U S A, Ukraina została sama na placu boju. Są wysyłane jakieś środki finansowe, amunicja, uzbrojenie, ale to Ukraińcy walczą z Rosją, a nie Stany Zjednoczone, które się opowiadają po stronie Ukrainy. Z mojej strony chciałbym sprostować, abyście nie odebrali tego jako groźbę interwencji militarnej Chin na Tajwanie. Absolutnie nie. Jak wspominałem wcześniej, takie sprawy załatwia się tutaj w Azji, w tej kulturze zupełnie inaczej. Chiny traktują Tajwan jako zbuntowaną prowincję i są pewni, że on prędzej czy później wróci do macierzy i to naprawdę nie jest w ich stylu, aby robić to siłą, jakąś wojną kinetyczną. Oni mają swoje sposoby. Tajwan już jest uzależniony od Chin gospodarczo. Chińskie pieniądze to jest podstawa egzystencji Tajwanu. Bao Ming wspominał o dramatycznych apelach prezydenta Ukrainy, w których prosił o pomoc Zachodu, no ale pomimo wcześniejszych deklaracji U S A, dzisiaj Ukraina musi walczyć z Rosją sama. I te słowa Bao Ming kierował do tych mieszkańców zbuntowanej prowincji, którzy mają takie zapędy nacjonalistyczne i myślą, że Amerykanie będą ich wspierać zbrojnie w obliczu ewentualnego konfliktu. No tak nie będzie, skończy się najprawdopodobniej jak na Ukrainie. No ale jak wspominałem wcześniej, do takiego scenariusza pewno nie dojdzie. Chiny powoli, powoli według mnie będą przejmować Tajwan. Gospodarczo już tam siedzą bardzo głęboko. To jest tylko kwestia czasu, aż ta demokracja tajwańska opowie się po stronie Chin. Demokracja ma swoje plusy i minusy, a no, Minusy są takie, że łatwo wpływać na te partie polityczne i manipulować głosami wyborców. Ale to jest tylko moja opinia, także może nie zbaczajmy z tematu. Bao Ming powiedział jeszcze, że w przededniu wojny, która była już prawie pewna, ukraińscy oligarchowie, bogacze, decydenci no masowo opuszczali Ukrainę, a na placu boju zostali zwykli obywatele i to właśnie oni teraz walczą, giną i cierpią. I w obliczu takiego konfliktu kinetycznego to właśnie ci prości ludzie cierpią najbardziej i wzywa tym samym Bao Ming do dialogu, który pozwoli na skuteczne połączenie się zbuntowanej prowincji wraz z macierzą, z Chinami kontynentalnymi. No i to w sumie tyle. Tutaj chciałbym podkreślić, że ta wypowiedź Bao Minga to nie jest oficjalne stanowisko Chińskiej Republiki Ludowej. Bao Ming to jest dość barwna postać w internecie, taki komentator, który lubi używać takich dos- dosadnych porównań. On o wiele mniej stonowany niż ta chińska dyplomacja, która, jak wcześniej wspominałem, Chińczycy wolą się nie deklarować. Chińczycy przede wszystkim dbają o swój interes i chcą załatwiać sprawy mądrze, a nie siłowo. No i osobiście uważam, że w tym przypadku będzie tak samo. Poczekajmy trochę, stanowisko Chin wyklaruje się już wkrótce. Jak na razie Chiny czekają według mnie na rozwój wydarzeń, które na ten moment są dość dynamiczne. Ja się boję, że nagrywając ten materiał, on już będzie nieaktualny, kiedy go opublikuję, ponieważ jak wszyscy wiemy, tutaj sytuacja z godziny na godzinę się zmienia. To by było na tyle w tym temacie. Do zobaczenia już wkrótce. Naciągają nowe materiały, nowe formaty na kanał. Jak zauważyliście, ostatnio publikujemy coraz więcej. Testujemy shorty, będą się pojawić nowe formaty filmów na naszym kanale. Próbujemy wyczuć, co się Wam bardziej podoba, a co mniej. Nowych widzów zapraszamy do subskrypcji i do obejrzenia starych materiałów. Kanisia i do przodu.